Pod filmem jak naładować jednorazówkę miałem dużo fajnych porad. Rollo Lion pisze: kolego, nie masz pojęcia na temat ładowania ogniw linowo-Li-On trzysta pięćdziesiąt pięć miliamperów z Nokii trzydzieści pięć dziesięć, czyli po prostu jest ładowarka do baterii, do baterii aparatów, która też ma wbudowane zabezpieczenia przed przegrzaniem czy przeładowaniem baterii.
Możecie wziąć, wziąć dowolną ładowarkę. Przykład tej ładowarki mamy tu Yy, możecie wykorzystać tu styki.
Do baterii Canona. Powiedzmy z samego zasilacza, bo tu mamy jakiś układ, który nam to już ładnie stabilizuje i nie zapobiega przeładowaniu baterii.
O, teraz widać, że tu jest, plus i minus. Możecie sobie po prostu podłączyć pod te styki swoją baterię wyjętą i sobie naładować. Taką ładowarkę podłączacie sobie później pod jakieś źródło zasilania. Ja tu mam podłączone pod baterie słoneczne.
Do ładowania jednorazówek, jak to niektórzy piszą, można wykorzystać jakiś powerbank. Ja mam akurat taki powerbank, którego używam, więc nie będę go rozwalał, ale żeby go użyć, to trzeba by oczywiście go no, tak zrobić, żeby... Może jednak spróbuję na koniec, bo widzicie, ten na razie, na razie działa, wszystko ładuje, o, akurat wykorzystuję go, nie będę go tu rozwalać, ale w każdym razie możecie go sobie rozwalić i też z tego ładować. Tu gdzie jest wyjście oczywiście, output. Dobrą radą od jednego z widzów Gry i Przygody jest, który pisze: jak już chce się ładować jednorazówki, to można kupić moduł do ładowania litowo-jonowy z Allegro za dwa złote max. No, z przesyłką to nie będzie pewnie dwa złote, no ale dobra, niech będzie te dwanaście złotych, za dziesięć złotych może przesyłka się uda, albo nawet taniej może. I tylko tu jest problem, że trzeba to umieć podłączyć sobie, po prostu tam jest tylko sama płytka, ja już patrzyłem na to. Sama płytka, którą trzeba przylutować do jakiegoś zasilania i z drugiej strony też te kabelki sobie jakieś przylutować albo, albo jakoś, no przylutować najlepiej by było. Z drugiej strony do tego naszego e-papierosa, tej baterii z e-papierosa, tak. Także jest to dobry sposób, tylko że no już trzeba troszkę mieć przynajmniej lutownicę i wiedzieć, jak to tam. Jakie są mroczne historie związane z takim ładowaniem nieodpowiedzialnym, jak ja to robiłem. No, grozi wybuch, to Herman Otto, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Witam. Taki wybuch czy uwędzenie akumulatorka jest skutkiem przeładowania i wytwarza się wodór i nie ma gdzie się pomieścić, czyli ten wodór powoduje wybuch. Gracjan Kubicki ostrzega znowu, tego nie wolno ładować, to może przeładować baterię litowo-jonową i będzie boom. To ja mam ładowarkę do drona, która umożliwia ładowanie, przestanie ładować, przestaje ładować cztery i dwa wolta i tak ma być, bo jak ładuję i nic się nie stanie.
Mm, jeszcze na koniec fajny, fajny komentarz ktoś napisał. M E E K W H E Y. Nie to, że się jąkam, ale taki jakiś manik, nie pol-, niby polski, a nie polski. Jaki sens ma ładować jed-, ładowanie jednorazówek, jak tam są podłej jakości zespoły grzewcze, pewnie nieprzystosowane do dłuższego używania? Nie lepiej w cenie dwóch, trzech jednorazówek kupić najprostszego pada z systemem otwartym. Poda systemem otwartym. Sorry, jakieś to moje czytanie słabe. Ale wiecie, o co chodzi, żeby zamiast ładować te jednorazówki, kupić po prostu y, jakiegoś najprostszego nawet takiego wielokrotnego y, ładowania papierosa. No ja też jestem takiego zdania. Ale fakt, że jak kupiłem te jednorazówki, to dla wypróbowania fajne i fajnie, fajnie są robione. Może nie wiem, czy wszystkie, ale, ale niektóre na przykład, ale to, co paliłem ja, to fajnie się to robiło.
Teraz w K F C.